Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj dwa ogłoszenia. Mieliśmy tutaj już rekolekcję w Tarczku, a teraz chciałem, abyśmy zrobili sobie dni skupienia w terminie, w następnym miesiącu, czyli w październiku, trzynastego, czternastego, piętnastego października. I tutaj u nas by się one odbywały, byłoby tutaj zakwaterowanie. Dokładne szczegóły, jeśli chodzi o koszty, terminy i program, podam jutro. Dziś chciałem tylko Was jakby zaprosić, zakomunikować, żebyśmy się mogli spotkać, żebyśmy od czasu do czasu mogli ze sobą wspólnie porozmawiać, pomodlić się. Także chętnych zapraszam tutaj do Tarczku trzynastego, czternastego, piętnastego października. Natomiast w listopadzie planujemy pielgrzymkę do Medjugorie. szóstego, czternastego listopada. Gdyby ktoś z Was chciał jechać na pielgrzymkę z, tutaj z parafii Tarczek, to też zapraszam Was. To jest taki termin dość późny, jeśli chodzi o, o, o kalendarzowo, natomiast będzie to, będą to takie bardziej rekolekcje niż, taka, niż takie zwiedzanie. Także też serdecznie Was zapraszam. Szczegóły podam na, już mailowo, umieszczę na stron, na naszych grupach zawierzeniowych. Serdecznie Was zapraszam. I wszystkich Was błogosławię. Proszę Was o modlitwę. Trwajmy razem w modlitwie. Czasy są takie, że musimy się dużo, dużo modlić. Dużo przebywać z Jezusem Chrystusem i rezygnować z wszystkiego, co zabiera nam czas, szczególnie z tych mediów społecznościowych, z filmów, z różnych, z różnych takich rzeczy, które po prostu zwyczajnie pożerają nasz, nam czas. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was strzeże błogosławi Wszechmogący Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.